Od osiemnastu lat tym właśnie hymnem rozpoczyna się w Bochni Festiwal Piosenki Maryjnej. Jego inicjatorem był ksiądz Paweł Stabach. W tym roku festiwal odbył się już po raz dziewiętnasty.
W zamyśle było to, aby naszą parafię, całą Bochnię przygotować na ten odpust, wielki odpust ku czci Matki Bożej Różańcowej, dlatego festiwal maryjny, ażeby w sposób szczególny Maryja była czczona. Ad gloriam Dei Pare, czyli na chwałę Boga Rodzicy. I takie zamierzenie tego festiwalu, aby ci, co śpiewają, występują, przychodzą, robili to dla Maryi, ale także i dla własnej radości i własnego także pożytku duchowego.
Wielu z tych, którzy spodobali się jurorom we wstępnych eliminacjach i zostali zaproszeni do udziału w festiwalu, brali już udział w innych konkursach piosenki. Ale są wśród nich i tacy, którzy do Bochni przyjeżdżają specjalnie ze względu na tematykę festiwalu.
My w tym składzie jesteśmy pierwszy raz w Bochni na festiwalu maryjnym, natomiast we wcześniejszych latach przyjeżdżałam tu z dziećmi, które już wyszły ze szkoły, już poszły w świat, studiują.
Uczestniczę i, i z zespołem, i solo w y, różnych festiwalach, i, i piosenki świeckiej, i religijnej, a Festiwal Piosenki Maryjnej w Bochni przyciąga mnie y, głównie ze względu na atmosferę, y, też ze względu na to, że jestem osobą wierzącą y, i praktykującą i jednak e, jakby kultywowanie Maryi nas bardzo różni od wielu innych, prawda, religii.
Jurorzy tegorocznego festiwalu oceniają poziom występów jako wysoki i wyrównany. Pomimo to nie mieli jednak problemu z wyłonieniem najlepszych.
Generalnie te opinie były tak zbieżne, że ustalenie kolejności, przede wszystkim ustalenie grupy nagrodzonych, kandydatów do nagród i nawet ustalenie kolejności tych nagród było w zasadzie no już w pewnym sensie formalnością.
Pierwsze miejsce w kategorii solistów przypadło Małgorzacie Nakoniecznej, zaś wśród dzieci Violetcie Smajdor. Głównej nagrody nie przyznano jednak w kategorii zespołów, a drugie miejsce w tej kategorii zajął zespół w Bożym Tonie.
Przede wszystkim wyróżnili się znakomitym przygotowaniem warsztatowym, to znaczy bezbłędnie interpretowali pod względem muzycznym, to znaczy czystość intonacyjna, dykcja, artykulacja, posługiwanie się wszystkimi tymi elementami muzycznymi, które są bardzo ważne, to znaczy dynamiką, tworzeniem nastroju w wykonywanym utworze. A więc można powiedzieć, że to było w wielu przypadkach na pograniczu już wykonawstwa zawodowego.
Dodatkowo nagroda kustosza Sanktuarium Bocheńskiego powędrowała do Aleksandry Gudacz, a nagrodę dyrektora festiwalu otrzymała Sylwia Szkaradek. W tym roku przed publicznością zaprezentowało się łącznie dwudziestu sześciu wykonawców. Jak w latach poprzednich i w tym roku festiwal miał charakter ogólnopolski.
Prawie połowa wykonawców jest spoza naszej diecezji. Są osoby spod Szczecina, spod Piły, Spod Sandomierza, z, z Knurowa, Ostrów Świętokrzyski, Kraków, Żywiec. Dlatego widzimy, że praktycznie z całej Polski przyjeżdżają do nas wykonawcy. Ta ilość uczestników jest, jest ograniczona, nawet chociażby dla samego utrzymania poziomu festiwalu.